Siema, dzisiaj pokażę wam glitcha na expa, także tutaj macie kod do mapy, w to to miejsce go wpisujemy. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, suba z dzwonkiem, wbiciu na Discorda. Oprócz tego zapraszam was na konkurs o dwa tysiące V D C, którego znajdziecie w e, przypiętej wiadomości pod tym filmem. I co? Pamiętajcie o kodzie, ja zapraszam was do oglądania. Jak widzicie, jesteśmy na mapie, musimy niestety zmienić konto, bo na głównym koncie dostawałem po jednego expa, ale to nie jest ważne, idziemy sobie do środka tutaj oto w to miejsce. Tutaj wskakujemy na to, już dostajemy expa za wejście tutaj. Teraz zrobimy sobie tutaj taniec. Teraz schodzimy, idziemy w ten róg, klikamy ten przycisk, idziemy sobie teraz tu, przytrzymujemy ten przycisk. W tym momencie będziemy dostawać expa. Pamiętajcie, że macie dwieście expa na dzień. W tym momencie dostajemy więcej expa. Także jak chcecie więcej odcinków tego typu, to zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem, wbijajcie na Discorda i teraz łapcie mój wynik, który zrobiłem w całą minutę. A jak chcecie dostawać jeszcze więcej expa, to w tym oto miejscu znajdziecie przycisk, który przytrzymujemy. W tym momencie dostajemy większy mnożnik jeszcze.